Młodzi ludzie byli przyzwyczajeni, że kapela ludowa to jest taki twór, powiem teraz brzydko, ze starych dziadków i starszych pań, które sobie wychodzą na scenę i po prostu się tam produkują przez pół godziny i schodzą. No bo też takie myślenie miałem. No bo tak to wyglądało. Tylko że ta muzyka jest do czego innego zupełnie. Ta muzyka jest do tańca.